Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie podstawą dzisiejszego rozważania, zacznie się od słów trenów, a potem kilka rzeczy dopowiem, ze względu na to, że wydaje mi się, że trzeba byłoby podać pewien przykład tego, co, o czym będę za chwilkę czytał. Słowa trenów, trzeci rozdział, wybrane wersety. Niewyczerpane są objawy łaski Pana, a miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawi się na nowo. Wielka jest wierność Twoja. Pan jest moim działem, mówi dusza moja, dlatego w Nim mam nadzieję. Dobry jest Pan dla tego, kto Mu ufa, dla duszy, która Go szuka. Dobrze jest czekać w milczeniu na zbawienie Pana. Albowiem Pan nie odrzuca na wieki, gdy zasmuca, znowu się lituje według obfitości swojej łaski. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, byś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. <clears throat> Mamy szesnastą niedzielę po Trójcy Świętej. Słowa trenów generalnie no, jakby no siłą rzeczy temu, co tutaj jest mówione, w jakiś sposób kierują nas myślami w czas ostateczny, ale nie chciałbym tego tak ująć. Dlatego stwierdziłem, że muszę jakby poszerzyć kontekst jakby w ogóle oczekiwania, w ogóle zasmucenia i dlaczego warto czekać i dlaczego ta ufność jest tak ważna. I tak sobie pomyślałem, że, że połączę ten tekst jeszcze z jednym tekstem i na podstawie tego tekstu pokażę, jak ważna jest ufność, to zasmucenie, które też jest konieczne, które bardzo często pojawia się w naszym życiu, ale już w bardziej taki namacalny, taki naturalny sposób. I przeczytam wam Ewangelię Jana. Już nie wstawajcie, proszę. Będzie to tekst, który podejrzewam, że doskonale znacie, ale on wprowadzi nas dokładnie w temat tego, co mam na, takie wrażenie, autor Trenów chciał powiedzieć. Posłuchajcie. <clears throat> A zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka Marii i Marty, jej siostry. A była to ta Maria, która namaściła Pana maścią i otarła nogi włosami swymi, i jej to brat chorował. Posłały więc siostry do niego, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. Przyszedł wtedy Jezus i znalazł go już, to jest bardzo ważne, od czterech dni w grobie.
A Betania była blisko Jerozolimy, około piętnastu stadiów. I przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszać po stracie brata. Gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie, ale Maria siedziała w domu. Rzekła więc Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Ale i teraz wiem, że o cokolwiek byś prosił Boga, da ci to Bóg. Rzekł Jezus: Zmartwychwstanie brat twój. Odpowiedziała mu Marta: no, wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Rzekł jej Jezus: Jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Rzecze mu: tak, Panie, uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły, a Jezus wzniósł oczy w górę, rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchał. A ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale powiedziałem to ze względu na lud stojący wokoło, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. A gdy to rzekł, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź! I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Wielu więc z Żydów, którzy przyszli do Marii i ujrzeli to, czego dokonał Jezus, uwierzyło w Niego. Jak dla mnie wypisz, wymaluj to, o czym autor Trenów mówi tak bardzo ogólnie. Co ciekawe, dzisiejszy tekst, ten drugi, jest opisany tylko i wyłącznie raz i nie są to Ewangelie synoptyczne, tylko jest to Ewangelia według świętego Jana i to tylko raz. Natomiast jeżeli chodzi o Marię i Magdalenę, o nich Łukasz już wspomina kilka razy, między innymi wtedy, kiedy Jezus przychodzi i jedna z kobiet po prostu nie robi tego, co powinna. Ta, co powinna, upomina tą, że ta nie siedzi, a, a ona tutaj się ogarnia ze wszystkimi sprawami, a Jezus na to w ogóle nie reaguje. No Jezus wtedy mówi te znamite słowa, ona wie i dobrą cząstkę wybrała. No i mamy dzisiejszą sytuację, która jest bardzo ważna, bo tutaj autor Trenów mówi, że trzeba czekać, jest ważna cierpliwość. Gdzie jest Jezus, kiedy dowiaduje się o tym, że jego przyjaciel, no jest, tu jest napisane, jest chory. Możemy przypuszczać, że informacja, która do niego dotarła, no była informacją umierający. Okej. To powiedzcie mi, jak reagujecie zazwyczaj, kiedy słyszycie, że sytuacja jest krytyczna? Że ktoś wam bliski no po prostu umiera. Ja wiem, że to może nie jest jakby naturalna rzecz i nie wszyscy to jeszcze przeżyli, ale spróbujcie sobie wyobrazić. Dostajecie taką informację. Co robicie?
No dzisiaj proste. Bierzemy telefon, jeżeli mamy możliwość, wsiadamy do samochodu, do pociągu, no i jedziemy w tym kierunku, w którym mamy zmierzać, żeby się pożegnać. Jezus tego nie robi od razu. Uwaga, jest trzydzieści trzy do trzydziestu pięciu kilometrów od Betanii w mieście Betabara, tak przynajmniej mówią e, bibliści. No to jest mniej więcej odległość jak stąd do Żor, może tam tych dalszych opłotków Orzesza. No czyli jakbyśmy mieli sobie uzmysłowić to, że na piechotę trzeba ten kawałek pokonać, no to jest dość dużo. A tak jak patrzyłem na Google, no to jest około sześciu godzin marszu. Takiego spokojnego. No niektórzy tutaj, mam świadomość, że, że szybciej tą odległość pokonają. Mamy tutaj osoby, które po sześćdziesiąt i sto kilometrów po górach biegają, ale umówmy się szczerze, mówimy o prostych ludziach, którzy no, malutkie kroczki stawiają, okej? Także nie, nie was biorę pod uwagę, bo jest aż dwójka tutaj, aż takich tutaj wariatów górskich. Sześć godzin. Czyli odległość daleka, ale nie jakoś specjalnie. Tylko problem jest jeszcze troszkę inny. O tym ten tekst, który dzisiaj przeczytałem, ze względu na to, że on jest dość długi, nie przeczytałem w całości, ale tam jest taki moment pomiędzy tym, jak Jezus rozmawia z Marią, a tym momentem, kiedy Jezus każe odsunąć właz, gdzie uczniowie mówią, przed chwilą chcieli cię tam ukamienować. Nie ryzykujmy. Nie idź do, do tego miejsca, bo to za duże ryzyko dla ciebie i dla nas. Jezus jednak podejmuje to ryzyko i on tam idzie. Ale słuchajcie, Maria wysyłając wiadomość do Jezusa, że jest umierający jej brat, nie wie, jak bardzo boją się uczniowie, którzy są z Jezusem, żeby tam pójść i wrócić, bo ryzykują swoim życiem. Jezus zwleka, ale jednak przychodzi. Co z tego wynika? My mamy bardzo taką, mamy chęć, mamy, chcielibyśmy, żeby nasze życzenia spełniały się już, teraz, zaraz. Zresztą do tego jesteśmy też przyzwyczajeni. Chcemy coś kupić, taka sytuacja z, z, jakby z życia. Jak czegoś nie ma w sklepie, no to wchodzi się na Allegro czy na jakąś inną, na jakiś inny portal, no i się kupuje. No i za dwa, trzy dni jest już w domu. Ktoś przywozi albo odbieramy w paczkomacie. A jak nie ma, no to zbieramy pieniądze, jak nie ma, zbieramy pieniądze, to bierzemy używane. No generalnie dzisiaj jest tyle możliwości, żeby mieć od razu albo w miarę szybko rzeczy, które chcemy, jest nieprawdopodobne.
Ale ludzie od zawsze mieli taką chęć, żeby to, o co proszą w tym momencie albo w jakiejś najbliższej przyszłości się spełniło. I Maria prosi o to, wysyła do Jezusa informację, umiera, chce, żebyś przyszedł i chce, żebyś go uzdrowił i chce, żeby się to wydarzyło wtedy, kiedy ona tego chce. Jezus robi trochę inaczej i tutaj okazuje się, że generalnie dochodzi do konfliktu. Maria potem ten konflikt jakby chce wzniecić, bo ma do niego pretensje. Jezus dość ciekawie reaguje, bardzo ciekawie jak dla mnie. Inaczej niż my wszyscy. Ale bardzo ważny jest ten moment, w którym my mamy pewien plan i uważamy, myślimy, że wszyscy wokół muszą do tego planu się dostosować. A pomimo wszystko, my dzisiaj jakby jesteśmy w tym szerokim kontekście. Czyli wiemy, co się wydarzyło, wiemy, że został uzdrowiony, wiemy, że Jezus był daleko i że się jego uczniowie bali, ale ona tego nie wiedziała. Ale czy na pewno nie wiedziała? Czy nie wiedziała, że Jezusowi grożono śmiercią? Ale miała swój cel. Chciała, żeby on został spełniony. I to jesteśmy dokładnie my. My i nasze postrzeganie rzeczywistości i nasza chęć posiadania czegoś albo osiągnięcia czegoś. To nie musi być zawsze rzecz. Bóg ma plan. Fajnie, że my go mamy. Gorzej, że my mamy często plan, którego nie chcemy zmieniać albo którego nie chcemy specjalnie konsultować z tym, który ma ten plan lepszy. To jest jakby pierwsza rzecz. Jezus mimo wszystko jednak nie zostawia przyjaciół samych. Ale Maria i Marta jeszcze o tym nie wiedzą. Nam się często wydaje, że Bóg nie spełnia naszych życzeń, naszych planów, naszych zamierzeń, z którymi nawet się z Nim dzielimy, no bo one trwają trochę dłużej niż byśmy chcieli. Ale to nie zawsze tak jest. Mamy więc wezwanie na pomoc. Wiemy, że Jezus zwleka, ale zwleka z bardzo konkretnego powodu. I uwaga, nie jest to wcale chęć przytrzymania kogoś w napięciu, tylko bardzo jasna świadomość komunikacji za chwilę jednej bardzo istotnej rzeczy. Tutaj w tym tekście, który przeczytałem, jest bardzo to czytelne. Jezus chce zakomunikować światu, że jest kimś więcej niż prorokiem, kimś więcej niż szamanem, uzdrowicielem, kimś, kto lata od miasta do miasta i robi szum, tylko chce pokazać, że jest Bogiem. I ten czas tego zwlekania był bardzo istotny. W, w kulturze żydowskiej jest tak, że ciało może wrócić do ciała po trzech dniach. Do trzech dni, jeżeli ktoś nie, nie daje oznak życia, to jest, i być może nawet się zdarzało to, że ludzie zostali uzdrawiani. No, dzisiaj mówimy o śmierci klinicznej i o tym, jaki, jak, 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 jakie śmierć kliniczna ma skutki i jak ona wygląda. Żydzi ujęli to w trzech dniach. Do trzech dni, jeżeli coś się wydarzy, w sensie, że ktoś wyzdrowieje, to to może mieć miejsce. I zobaczcie, tutaj dzisiaj czytałem uzdrowienie młodzieńca z Nain. Ten moment uzdrowienia był od razu. Czyli umarł, Jezus przyszedł, powiedział młodzieńcze wstań, ten wstaje. Co ciekawe, z córką Jaira było dokładnie tak samo. To było kolejne wskrzeszenie. I za każdym razem te wskrzeszenia dotyczały chwili zaraz po śmierci, albo kilku może godzin. Natomiast tutaj mamy do czynienia właśnie z uwagą na te konieczne trzy dni. I po czterech dniach Jezus przychodzi i uzdrawia człowieka, bo chce pokazać, że uzdrawia więcej niż tylko ciało, ale i ducha. No to taka metafora odrętwiałego ducha, którego możemy wyciągnąć z pod powierzchni. Tylko uwaga, chyba nie do końca my jesteśmy w stanie tego ducha wyciągnąć. Zobaczcie, jak wielu ludzi wokół nas, być może my też do takich należymy, albo mieliśmy już taki epizod, no czuje się po prostu wypruta ze wszystkiego. Znaczy niby mamy pracę, niby mamy gdzie mieszkać, mamy nawet co z czasem zrobić, bo jest przecież Netflix, są jakieś tam książki, są nasze hobby, jest nasze hobby. Ale mimo tego w jakiś sposób czujemy się no, puści, jak, jak tak nie do końca spełnieni. Wszystko niby mamy, ale nasz duch jakby tak w nas troszkę podumiera. Jest taka teoria, w której mówi się, że alkoholizm tak naprawdę właśnie wtedy się pojawia, albo w ogóle wszelkiego rodzaju uzależnienia. Wtedy, kiedy duch czuje potrzebę wzrostu, a my ten wzrost robimy na zasadzie właśnie Netflixa, filmów, seriali, głupot, które, na które poświęcamy czas, a nie na istotne rzeczy. I wtedy właśnie pojawiają się wszelkie e, izmy, które niszczą człowieka, który sam, który sam się w nie wpędził i sam się nimi destruuje, znaczy prowadzi do destrukcji. I to jest jakby już taki przykład niekoniecznie wskrzeszenia kogoś z martwych, w sensie, że mamy cztery dni i ktoś już po prostu odchodzi, ale mamy człowieka, którego mamy na, na dzisiaj, tutaj, w tej chwili, który też potrzebuje uzdrowienia, który też potrzebuje takiego dotknięcia, w którym nareszcie może wyjść z tego pustego grobu, który może czymś zapełnić.
No i spójrzmy na Marię. Czekała, no bo chciała, żeby to się wydarzyło od razu. Ona być może nawet miała na myśli młodzieńca z Nain, być może miała na myśli córkę Jaira. No przyszedł od razu. A Jezus przychodzi później, bo ma plan. Co ona robi? No wyrzuca mu, krzyczy na niego. Dlaczego nie przyszedłeś? Czekaliśmy na ciebie. Co Jezus robi? Kobieto, weź ty się uspokój. Weź ty na mnie nie krzycz. Dajże spokój, daj mi to wszystko wytłumaczyć. W ogóle takiego dialogu nie ma. On cierpliwie wysłuchuje tego, co ona chce mu powiedzieć. Czy my dajemy sobie takie prawo do wykrzyczenia naszych bóli i pretensji? Czy uciszamy? Nie, nie, tylko spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie. To też jest nauka, myślę, bardzo ważna. Ból i krzywda muszą być, no, często wykrzyczane, ale dobrze, jak są wypowiedziane. Jeżeli mamy coś do kogoś, jeżeli mamy do siebie coś, bardzo ważne, jeżeli mamy do siebie coś, to też warto o tym powiedzieć. A my mówimy, nie, nie, nie warto, wiesz, no tutaj Bóg nie pozwala, nie wolno krzyczeć, nie wolno się w jakiś sposób tam emocjonować, no bo to, to nie wypada, przecież ludzie usłyszą. No i niech słyszą, niech się uczą, że mamy emocje, że mamy myśli, że mamy coś, co chcemy wyrazić. I fajnie by było, żeby ktoś posłuchał. Tylko gorzej jest z tymi słuchającymi, bo nikt nie chce słuchać dzisiaj. A tym bardziej pretensji. Ale Jezus bierze to na klatę, wysłuchuje i mówi tylko jedno słowo, znaczy w zasadzie dwa. Zostanie wskrzeszony, nie, trochę więcej. Zostanie uzdrowiony czy wskrzeszony twój brat. I koniec. I idzie i to robi. Daje przestrzeń, w której ktoś wyraża swój żal. Nie mówi, że miał inny plan, bo to absolutnie by nic nie zmieniło. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, w której Jezus rozmawia z Marią, ona mu mówi, że ona miała taki plan, chciała, żeby to się szybciej stało, a Jezus mówi, nie, nie, słuchaj, ja miałem inny plan, bo wiesz, bo tutaj chcę teraz ludziom pokazać, że jestem Bogiem i generalnie chcę, żeby oni wszyscy w to uwierzyli. A ona mówi, ale wiesz, no nie wiem, czy to ma sens, bo nie wiem, czy wszyscy uwierzą. No dyskusja po prostu na kilka dni. Wysłuchuje, mówi co i robi to, co ma zrobić. Znaczy, jak niesamowicie ta komunikacja między nimi przebiega, ale też i dochodzi do tego, co ma nastąpić. Czy jest uzdrowiony i jest pokazane to, co miało zostać pokazane. Jezus nawet po czterech dniach martwego ducha potrafi wskrzesić. To chyba potrafi też zrobić coś z nami, gdzie my jeszcze owinięci bandażami i jeszcze nie w grobach, jeszcze nie w jaskiniach, jeszcze nie w grobowcach, a być może już jednak takich mentalnych jesteśmy.
Słuchajcie, coraz częściej mam rozmowy z młodymi ludźmi, którzy jeżdżą dobrymi samochodami. Mają domy, mieszkania, na które wielu ludzi starszych ode mnie, starszych od was, musiało pracować wiele lat. Stać ich na niesamowite rzeczy. Jeżdżą w miejsca, o których ja nawet nie wiedziałem. Ale przychodzą i mówią, że no, czują się puści, jacyś tacy, nic już ich nie cieszy. Dlaczego? Przecież no, mają wszystko. Osiągają cel za celem, sukces za sukcesem, a przychodzą i mówią, że są nieszczęśliwi. I wiecie, <laughs> najłatwiejszą odpowiedź było, bo, no wiecie, bo Bóg jest tym, który tam wam te życie poukłada. Okej, jak najbardziej. Ale mam wrażenie, że Bóg jeszcze coś chce pokazać i coś wykorzystać. Bóg chce wykorzystać każdego z nas. Człowieka. Społeczność. Kościół. Ale nie budynku takiego czy innego, tylko ludzi, którzy <clears throat> będą się cieszyć z tobą, będą z tobą płakać, będą się z tobą modlić, będą obok ciebie wtedy, kiedy będziesz tego potrzebował. Ci ludzie zazwyczaj są samotni, dlatego są nieszczęśliwi. Są też ludzie z innego pogranicza, nie mający nic, nie mający żadnych planów, nie mających celów i też są puści. Z tego samego powodu, bo nie mają człowieka obok siebie. Często z ich wyborów. Odrzucili rodzinę, odrzucili ludzi, którzy chcieli im pomóc, ale są samotni. I zobaczcie, dwa różne skraje, ten sam problem, samotność. No i ludzie z pogranicza, którzy no trochę by chcieli, ale już są świadomi, że to nie jest aż, nie jest to wszystkiego tego warte. I też często są samotni. I mówią, no ale z kim? I wtedy jest tak, mówimy o Kościele, ale o ludziach, którzy są w tym Kościele. Bo po to jest budowany Kościół, po to, żeby spotkać się z ludźmi, żeby być obok siebie, żeby siebie słuchać, żeby się sobą smucić, żeby sobą wspominać, żeby opowiadać o tym, gdzie się było, co się przeżyło, co, co mnie boli. Ale czy my dajemy sobie jeszcze dzisiaj taki moment, w którym pozwalamy, żeby ktoś nawet po tych czterech dniach do nas przyszedł, czy wolimy, ach, nie przyszedł, piętnaście po, koniec. Ja już dziękuję.
Wiecie, Jezus mógłby pewnie i Bóg mógłby wiele rzeczy zrobić, ale niestety do większości rzeczy wykorzystuje ludzi, którzy mają czas. Jeżeli modlisz się o cokolwiek, to nie czekaj na piorun, na, na piorun. Nie czekaj na coś, co spadnie z nieba i pojawi się nagle przed tobą jako rozwiązanie. Ale czekaj i słuchaj ludzi, którzy będą obok ciebie. No, będą, mam nadzieję, że będą to też ludzie z Kościoła, ze społeczności, którą chcemy razem budować. Ze społeczności, którą musimy budować na nowo, bo trochę żeśmy się wszyscy rozjechali. Dzisiaj jest taki moment, w którym Księga Trenów mówi, że warto poczekać. Jezus pokazuje, że warto poczekać, bo jest coś do pokazania. Nie bądźmy niecierpliwi. Poczekajmy. Otwórzmy oczy na człowieka, który być może faktycznie do nas przyjdzie z rozwiązaniem modlitwy, którą do Boga zanosimy albo zanosiliśmy kiedyś tam dawno. To inaczej się nie wydarzy. Także budujmy społeczność. Nawet kiedy kończy się ta chęć oczekiwania, bo te trzy dni jest tym dniem tego ostatecznego oczekiwania, to okazuje się, że i ten dzień później też jeszcze wiele rzeczy może się wydarzyć. I tego nam, tutaj w tym kościele, w tej parafii, w tym zborze życzę. Życzę tego wam, waszym rodzinom, życzę wam tego w pracy, żebyście zawsze ufali, że modlitwa może zostać spełniona dzięki tym, których możecie mieć obok siebie. Dzięki Bogu. Amen.